No dzień dobry moi drodzy widzowie. Witam was na kanale Lazurower. Po przerwie małej, wakacyjno-majorkowej. Mam nadzieję, że kamera, do której teraz gadam, jest już w porządku, ponieważ była drugi raz reklamowana i będę mógł w końcu nagrywać kamerką, a nie telefonem, co jednak jest lepsze. Spokojnie, proszę pani, no pani się uniosła. Jadę dzisiaj z Czarkiem i Markiem, gośćmi z Warszawy. Czarek prowadzi sklep rowerowy, zakład rowerowy na Okrzei, tak się nazywa. Jedziemy sobie luźniutko do Eze, a wracając zahaczymy o jakieś atrakcje nicejskie. Patrzcie, jaka piękna jest w ogóle perspektywa na góry. Zaśnieżone Alpy. Właśnie weekend wcześniej padał niesamowity deszcz na wybrzeżu, który oczywiście był śniegiem w górach. Napadało tyle tego wszystkiego. Wyniosło też morze różnego rodzaju gałęzie i wszystkie inne rzeczy, które spłynęły do tegoż morza rzekami właśnie z gór. Tak to zawsze wygląda. No tutaj marzec to są takie zjawiska właśnie mocno intensywne, pogodowe. I tak krajobraz wygląda, ale morze ma dzisiaj super kolor, pogoda się stabilizuje. Wygląda na to, że zmianę, jak ja to mówię, z zimnego na ciepłe mamy już z głowy i tych intensywnych zjawisk innych nie będzie. Więcej przynajmniej. Dobrze. Parę dzisiaj widoczków ładnych z, proszę bardzo, oto wspomniany, rzeczony Czarek z zakładu rowerowego. Pójdziemy go później przepytywać, co on tutaj robi, jak się znalazł i w ogóle, ale ładnie dzisiaj to wygląda, co? Tu jest w ogóle super widok na te Alpy i aż tyle śniegu to ja nie widziałem dawno, żeby było, także
Bardzo ładnie czuć wiatr w powietrzu.
bardzo dużo.
Niczym w Ustce.
<laughs> No prawie Ustka, no wiadomo, że jeszcze mamy sporo do nadrobienia w tej Francji, na tym zepsutym zachodzie, ale staramy się. Ładnie samolocik widać startujący, chyba lądujący, także dobrze. A gdzie jest nasz kolega elektryczny? Dobrze, został. Dobra, no to jedziemy i się widzimy za chwil parę przy okazji jakichś fajnych atrakcji. A na promenadzie Anglików trwają, znaczy nie na promenadzie właściwie, tylko na plaży nicejskiej trwają prace uzupełniające, polegające na nadrobieniu zaległości, jeżeli chodzi o kamyczki zabrane przez morze, te słynne nicejskie gale. Czy galet? Galet. Ach, ten francuski, ach, ten francuski, no właśnie. Są one regularnie wymywane i przemieszczane przez wzburzone właśnie wiosenne morze.
Dobrze, zaraz będziemy mieli mały postój. Żeby był mały postój, tak? Zaraz zrobimy sobie mały postój. Chciałem wam pokazać tylko ciężarówkę. Tak, to skręcaj tutaj w prawo. Małą ciężarówkę dowożącą galet. Ale mi ucieka cały czas. W każdym razie, o, tam widać z tyłu. Czy nie z tyłu, Boże, przepraszam, ale jestem zaaferowany postojem. Widać ciężarówkę uzupełniającą i transportującą kamyczki. No dobrze, troszkę nam pokrzyżowały plany zmiany na drodze. Ten moyen corniche, czyli tak zwany średni właśnie kornisz, którym mieliśmy jechać, żeby uniknąć najstromszych podjazdów, był w pewnym momencie zamknięty, dlatego jedziemy przez główne tak zwane Col d'Èze. To chłopaki będą mieli przy okazji zaliczone najbardziej kolarskie wzgórze w okolicy Nicei. Większość przewyższenia już za nami. Niedługo sobie będziemy jechać grzbietem, a tutaj chłodno dosyć. Tu często jest tak na tym wzgórzu właśnie chłodno, bo się przyczepiają jakieś chmury. Coś miało w drugiej części dnia się troszkę podchmurzać. No, wiosna bywa kapryśna. Śmignął razem z autobusem nasz Marek, którego chyba błędnie na początku filmu przedstawiłem. A w oddali powinien nam migotać Czarek. Tak. Tutaj często tak jest, że właśnie się tak zahacza taka chmurka dyżurna na tej górce i czasami się wjeżdża w taką, wjedziemy chyba za chwilę w taką mgłę po prostu, gdzie nie będzie nic widać i tam będzie 3 razy zimniej przez chwilę, ale za chwilę już na szczęście, to tutaj już jest koniec górki.
A, okej.
Potem już jest tak, będzie taki płaski odcinek. No i już potem będzie głównie w dół, no. Także właściwie to wspinanie już mamy prawie, że na dzisiaj z głowy.
Dobra, a TS jeszcze dalej jest, tak?
Poza jedną górką. Tak. S jest dalej, a jeszcze będziemy mieli, o, a tam nawet ładnie widać lotnisko w oddali. Nie wiem, czy to na kamerze będzie widać. Cały czas zjeżdżający kolarz. Będziemy jeszcze mieli jedną górkę za Beaulieu-sur-Mer, tam na dole, Cap Ferrat. No dzisiaj tak miało być właśnie takie mgiełko chmurki. Zobaczymy, co z tego będzie. No i proszę, Marek i Czarek poszli sobie właśnie do Eze eksplorować. Ja eksploruję tutejszego Carrefoura i jego lokalne smaki, wypieki.
No, przepraszam, nie Carrefoura, tylko casino. Mimo że jest to casino, to oni tutaj pieką swoje własne pieczywo i widzę, że wprowadzili nawet bar sałatkowy. Rowerki są zaparkowane. S jest właśnie eksplorowane. Cisza, spokój właściwie. Myślałem, że będzie trochę więcej ludzi. Traskę mieliśmy urozmaiconą, niedługo będziemy zjeżdżać sobie na dół. Wrócimy przez Beaulieu-sur-Mer oraz Villefranche-sur-Mer. I jeszcze będzie jakaś część nicejska. Także dzionek taki na luzie, turystycznie. Bardzo fajnie. Także taką wycieczkę też możemy zrobić, gdzie ja pilnuję na przykład na dole rowerów, a wy sobie pójdziecie, obskoczycie miasto Èze na własną rękę, nogę i oko. O, tu mamy słynną skałę. Ona ma pewnie jakąś nazwę, kurczę, nie mogę się nauczyć do końca tej nazwy. O, jedzie. Jedzie, jedzie. Zrobimy sobie tutaj zbitkę. Jak tam przeżyłeś tunel? Bo słyszałem, że z tunelami to jesteś tak
Nie no, spoko, tak.
pokłócony, <laughs> że tak powiem.
Do 2 kilometrów są.
Do 2 kilo... A, bo słyszałem o waszym wczorajszym tunelu.
Tunel śmierci. Tunel śmierci.
Zobaczyliście na końcu światełko w tunelu, ale co było wcześniej, to trochę gorzej już, no.
W środku było czarno.
No to jest taki, ja też jechałem takim tunelem kiedyś z góry, tam z tej takiej górskiej części, tam są takie właśnie tunele bez świateł, to no to w pewnym momencie tak lecisz, widzisz to światło na końcu, wiesz, że musisz się trzymać mniej więcej tak na środku tego światła, ale po czym jedziesz?
Ja w ogóle traciłem równowagę przez moment, bo zmysł wzroku, wiesz, nie pracował.
Nie wiesz. Nie wiesz, no to jest takie... To jest takie, zaczyna wariować błędnik. No tutaj mamy taką właśnie skałeczkę drobną, wychodzącą prosto z morza, tak to się porobiło, no kamyk taki. Także to jest właśnie ta wschodnia część Lazurowego, bardziej górzysta. Tutaj przy odrobinie szczęścia, w zimie głównie, już teraz może nie i teraz są jakieś takie chmury na horyzoncie, ale przy dobrej widoczności widać zarys Korsyki stąd. Jest bardzo dużo, jak ktoś ma takie profesjonalne sprzęty fotograficzne, to jest dużo zdjęć w internecie ze wschodów słońca. Jak normalnie widać taki zarys takich gór fajnych, no. Super to jest.
Bo ten prom z Nicei, co stał, to on pływa chyba na Korsykę, nie?
Korsyka Ferries, tak, tak. To jest między innymi korsykański prom. On pływa też na Sardynię. No na Korsykę chcę się wybrać jakoś tak we wrześniu.
No, jest to... Nie ile on tam płynie, ze 4.
Zobaczymy. Przełęczy. Mówiłem właśnie o spektakularnych przełęczach, a znajdujemy się na spektakularnym nabrzeżu nicejskim, Coco Beach. Najlepszym moim zdaniem i nie tylko moim miejscu do kąpieli w Nicei. Dużo lepszym niż te wszystkie kamieniste plaże. Ta też jest kamienista, właściwie skalista, ale jest tutaj wspaniała woda i to nabrzeże jest naprawdę takie dzikie, krystalicznie. Wszystko jest pięknie wystawione do słońca. Porobione jakieś takie tarasiki, półeczki. Idealne miejsce na bułeczkę z winem.
i pochillowaniu. Chłopaki wracają z kąpieli, tak. Możliwe, że właśnie się byli wykąpać. A to w ogóle przystanek autobusu jest? Proszę bardzo, nie wiedziałem. No jest. Widzicie, można dojechać autobusem 98 na Coco Beach. I sobie tutaj tak pochillować. Teraz jest zamknięte, prawdopodobnie po tych różnych wiatrach, sztormach. Bo wtedy te fale się po prostu rozbryzgują o nabrzeże, a realnie jest tutaj super miejsce. Szykuje się towarzystwo. A tutaj jeszcze taka syrena jedna była na brzegu, ale już jej nie ma. A, bo tu jakieś powstają arcydzieła sztuki malarskiej. O. No właśnie. Tak to pięknie wygląda. No, to jest naprawdę jedna z większych widokóweczek w Nicei. A tu jest właśnie Café du Cycliste, nasz punkt zaopatrzenia w odzież kolarską. Markowi.
Śmieszne te łódeczki, co? Ale jak odrestaurowane, każdy jest.
Tak, tak, tak. Piękne są jak z obrazka. To jest Café du Cycliste, a
Można je wyczarczować? Nie.
myślę, że jakieś takie... Wiem, że tam z drugiej strony jest możliwość wypożyczenia sobie łódki. Jedna jest taka nawet bez żadnej licencji. Kurczę, nie pamiętam jaki jest cennik, ale można sobie taką łódeczkę wypożyczyć, nawet nie mając jakiegoś tam patentu. Dobrze, jedziemy na Cours Saleya. No właśnie, tym razem obejdziemy się, znaczy nie obejdziemy się smakiem Sokki, bo Sokka nam trochę się zawinęła z placu tutaj z Cours Saleya, ponieważ właśnie to, co uprzedzałem tutaj kolegów wcześniej, że powinniśmy to zrobić wcześniej, że ta filia, tak zwany ten pop-up store Sokki na Cours Saleya jest raczej czynny tak do godziny 13, coś takiego. On jest tutaj właśnie w tym miejscu. O, tutaj jest ten Rada Ministrów, gdzie został podpisany traktat nicejski. Natomiast my sobie teraz po drobnych problemach technicznych, na szczęście już jesteśmy na końcu załatwiania sprawy, pojedziemy sobie do tego baru Sokki, którego właśnie filia się tutaj wystawia i spożyjemy ją u źródła. Jeszcze powinna dołączyć do nas jakaś blondyneczka mała, ale już nie powiem, że młoda, bo ona młoda to już nie jest, ale jest mała dalej. Czekamy. No dobra, słuchajcie, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. <clears throat> To, że nie było Sokki, po pierwsze na Cours Saleya, po drugie później też nie było w ich bazie, o której mówiłem przy poprzednim wejściu, ale na szczęście Marcin zna super miejscówkę, w którym jeszcze nie było. Przechodziłem wiele razy obok niej. Nicoise Sokka, zobaczcie, tutaj jesteśmy na Rue Miraletti. Sokka Cuite en feu de bois. To jest naprawdę specjalność zakładu i jest przepyszna ta soka, taka mięsista. Jest po prostu mnóstwo pissaladière, mnóstwo różnych smakowitości i smakołyków. Przecież tak, ale to jest, o, tam jest piec do soki, widzicie, jak to wszystko dochodzi. To jest właśnie to en feu de bois na Żytym piecu opalanym drewnem. To jest właśnie sokowa porcja. Tu mnóstwo różnych innych rzeczy można sobie zamówić. Pissaladière. Specjalności zakładu, no. A po drugiej stronie jest, o, faktycznie te gołębie są takie, nie znają wstydu, no. Siedzą tam w ogóle w środku. No i tutaj chłopaki ucztują, proszę bardzo. Tak to się żyje w tej Nicei, skromnie, bo skromnie, ale myślę, że już niedługo, niedługo wracacie
Ale dobrze.
Wszystko poszło w kasynie.
do suto zostawionych stołów. Wszystko poszło w kasynie w Eze. Zaraz, bo ja tak skubię raz z tej, raz z tej. Mam taką taktykę, żeby zjeść jak najwięcej, wyskubać.
Jak najwięcej wyskubać.
Nie mam swojej stałej porcji. A jak pissaladière?
Bardzo dobre. To jest dla was, podzielcie to na pół.
Dobre? O, tu widzę, że taki dają kawałek konkretny, bo ona najczęściej jest w takiej formie kwadratowej, a tutaj dają jak pizzę, no.
Tak, w kwadracie, nie? To jakoś... Ja w domu sobie robię często, ale to tak śmierdzi później 2 dni tą cebulą karmelizowaną.
No. Proste danie rybackie. Dobrze, bierzemy się za jedzonko. Pyszne to jest, no. Ta sokka jest taka wyjątkowo mięsista, powiedziałbym. Bo czasami ona jest taka bardzo
Jest.
Uczciwa.
sucha i taka krucha, a tu jest tak od serca, no.
Jeszcze popieprzą, to mi z tym pieprzem nie smakuje, a to
Od serca jest naprawdę, kurczę, super strawa po delikatnej przejażdżce. No i na ostatnie promyki słońca wylądowaliśmy na Place Massena z charakterystycznymi postaciami siedzącymi na takich, jak to nazwać? Boże, brakuje mi słowa, słupach, o, słupach. No 7 postaci, 7 kontynentów, one się świecą na kolorowo po zmroku, symbolizując właśnie różnorodność naszą i różne kontynenty. My tutaj sobie robimy pogaduchę, bo dołączyła do nas Ola. To już nie pamiętam, czy pokazywałem, że dołączyła Ola, czy nie. Później pomkniemy z chłopakami do Antibes i tam się pewnie pożegnamy. Także zrobiliśmy sobie taką bardzo, bardzo luźną, wakacyjną pętelkę. Bonjour. <laughs> Pan się zaprezentował do kamery. I super, pokazaliśmy Èze, pokazaliśmy nadmorski odcinek, pokazaliśmy trochę miasta, spróbowaliśmy lokalnych specjałów, zarówno tych w płynie, jak i nie w płynie, także super, naprawdę wycieczka. Chłopaki zostają jeszcze parę dni w Saint-Tropez, a mam nadzieję, że nie będzie to ich ostatnia wizyta. W ogóle Marcin jest tutaj nie pierwszy raz i zapewne nie ostatni. Tak to sobie właśnie siedzimy w Nicei w marcowe, piękne, środowe popołudnie. <laughs> Musimy zakończyć ten piękny dzień niestety ku smutkowi moich towarzyszy. Marcin oraz Czarek dzielnie dali radę na wycieczce do Èze. Byli w Èze. Podobało się wam w Èze?
Bardzo.
Przepiękne ogrody, tak. To jest taki, można powiedzieć, mój coming out, bo ja nienawidzę rowerów, ale lubię ogrody. Było fantastycznie w ogrodzie.
A to u ciebie chyba na odwrót.
Ja kocham rowery, a nienawidzę ogrodów.
Nie, zaraz, jak to? Tak? Bo to u was ogrody i rowery to wasze całe życie.
No, drugie ja, dokładnie.
To takie żart.
Trochę jak moje, no. Dobrze, żartem czy nie?
Fantastycznie, fantastycznie.
Bardzo ładnie jest na Lazurowym.
Polecamy.
Mam nadzieję, że to nie jest ostatnia nasza wspólna wycieczka. Kończymy zmrożeni lekko, ponieważ jak wiele razy powtarzam, słoneczko jak zajdzie, to momentalnie robi się troszkę chłodniej. Także do zobaczenia, chłopaki, dzięki za super towarzystwo. Czarka spotkacie w zakładzie rowerowym na Okrzei w Warszawie. Polecam jego sklep i serwis rowerowy. A Marcina spotkacie w Sulejówku.
W Sulejówku. <laughs> Pod Warszawą.
I tyle w takim razie z Sulejówka, z Antibes oraz z Warszawy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!